Free your body and your mind.
Witam was wszystkich, tutaj CEzik Maj i witam was po raz kolejny w kolejnym audiologu, gdzie chciałbym omówić coś, co w końcu bardzo dawno chciałem omówić, czyli kolejny raz Facebook. No, z tym Facebookiem powiem wam, że jest dosyć dużo do opowiadania yy, i w sumie dzisiaj chciałbym wam powiedzieć pięć najbardziej denerwujących rzeczy, które właśnie spotykacie na Facebooku. Yy, może od razu nie przedłużając, zacznijmy. Zacznijmy od łańcuszków i tych darmowych doładowań, zmiany koloru Facebooka, sprawdź, kto cię podglądał na Facebooku, yy, wyśleć jakiś telefon czy coś takiego. To w sumie są takie aplikacje yy, wirusowe. Albo zarażą cię spambotem na Facebooku, albo pozarażą cię fizycznym wirusem i albo będziesz mieć problemy z komputerem, albo po prostu narobi ci, albo po prostu będziesz mieć problemy z twoimi danymi nawet, więc ym, właśnie ym, łańcuszki, czyli y, może to nie są jakieś szkodliwe, ale po prostu jest to spam i to bardzo denerwujący spam. Na przykład y, czytasz sobie z ciekawości komentarze pod jakimś postem z, bezużyte- z bezużytecznej i czytasz w końcu Krwawa Mary, jeżeli to przeczytałeś, to yy, za pięć minut wejdzie do twojego pokoju Krwawa Mary i cię zabije. Yy, żeby zdjąć klątwę, to musisz yy, tam yy, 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 <laughs> to musisz tam udostępnić to w pięć. <laughs> Co ja powiedziałem, Jezu? O lol. To musisz... To musisz to... Nie mogę. Dobra, dobra, ogar. Ym, to musisz to tam w pięciu... Dobra, e, dobra. To musisz to tam w pięciu komentarzach wkleić i klątwa zostanie zdjęta, albo twoja rodzina tam umrze i tak dalej. Może to tak jakoś dziwnie naśladowałem, ale... Słuchajcie, tym razem naprawdę. Tym razem na poważnie, to jest prawda. No i jakoś ta prawda, ciężko się akurat do niej przystosować i przystosować się do ludzi, którzy naprawdę w to wierzą. I w sumie nawet nie wiem, czy to jest jakiś spambot, bo aż ciężko uwierzyć, że ludzie w coś takiego w ogóle wierzą. Że są jakieś klątwy czy coś takiego. Jeżeli wierzą, to jest to naprawdę straszne i stracić wiarę w ludzkość można od razu.
No, darmowe doładowania to chodzi o to, że podajesz swój numer telefonu i co się dzieje? Najzwyczajniej jest tak, że nie dostajesz swojego darmowego doładowania, tylko wykupujesz subskrypcję, która kosztuje cię cztery złote, nie cztery złote, tylko dwa złote za każdą wiadomość przychodzącą, a wiadomości przychodzących jest tam, tam od dwóch do czterech w tygodniu i w sumie zamiast dostawać darmowe doładowania, płacisz za es em esy, których nie chcesz i które ci przychodzą, czy tego chcesz, czy nie. Do czasu, gdy zakończysz subskrypcję, która też często wymaga, żebyś zapłacił na przykład trzy złote. I na przykład jeżeli taki S M S przychodzący kosztuje dwa złote, opuszczenie subskrypcji trzy złote, to wtedy za swoją naiwność musisz także zapłacić pięć złotych, więc przy okazji też uważaj. Zmiana koloru Facebooka, czyli pobieranie aplikacji, ja nigdy tego nie robiłem, ja się nigdy na to nie nabierałem, ja nigdy nawet nie patrzyłem na konsekwencje na to, właśnie tego. W ogóle wiem po prostu, że to jest po prostu bzdura i nawet nie zastanawiałem się nad konsekwencjami, bo po prostu po co mi to wiedzieć? Nawet teraz by mi się to przydało, ale ogólnie to po co mi to wiedzieć? Jeżeli na przykład, bo to jest ogólnie fake, że na przykład logujesz się od razu masz pomarańczowego Facebooka na każdym komputerze, no to jest po prostu od razu brzmi jak rasowy fake, no chyba że Facebook by udostępnił taką aplikację oficjalną. Przypominam, że oficjalną. Albo na przykład gdybyś zmienił coś w jakichś plikach cookie, jeżeli jesteś takim bardzo zaawansowany i po prostu, ym, no po prostu umiałbyś coś zmienić tam w tych plikach cookie, czy coś takiego. I najgorsze, nie, może nie najgorsze, ale y, to działa tylko na jednym komputerze, jeżeli na przykład udałoby ci się coś takiego zrobić. No i po prostu nigdzie indziej by to nie działało, to po prostu jest fizycznie niemożliwe. Ale na przykład jeżeli nie chcesz kombinować, no to polecę ci taki y, program Stylish, y, gdzie będziesz mógł po prostu sobie, mógł lub mogła, zależy od widza, y, sobie ściągnąć y, ap-, y, rozszerzenie do Chroma lub do Mozilla Firefox, gdzie po prostu ściągasz i wybierasz sobie z ich stron jakiś motyw. Ja na przykład mam czarnego Facebooka. Linki do tej aplikacji znajdziecie, w op-, y, znajdziecie na, pod moim filmem, y, gdzie jest właśnie omówienie usunięcia spambota z Facebooka. Śledzenia telefonów to jest nawet trochę stare, yy, nawet te podglądanie na Facebooku całe. Yy, na przykład jeżeli ktoś cię podgląda na fe-, jeżeli na przykład ktoś cię podgląda na Facebooku, to też można tak powiedzieć, że, yy, wtedy na przykład widzisz, jaki ktoś post udostępnił, czy na przykład, yy, jeżeli ktoś przegląda twoją tablicę aktualnie, to na przykład widzisz, yy, yy, czy jakie lajki dostał, ale jak na przykład kto najczęściej, no to po prostu kolejny rasowy fake.
Ja się też przez chwilę zastanawiałem, czy naprawdę dałoby się coś takiego zrobić, ale od razu sobie pomyślałem, to jest Facebook, to jest zoo, ludzkie zoo, dosłownie wirtualne ludzkie zoo, tam nie da się niczemu zaufać, niczemu, zero kompletne, po prostu odrzuciłem to od razu, bo wiedziałem, że to jest po prostu rasowy fake, na którym niestety nasze niewinne zwierzątka się nabierają. No ale w sumie człowiek też jest zwierzęciem, bo jest z małpy, więc i wszyscy jesteśmy zwierzętami, niestety. Stety czy niestety, taka prawda. Ja tam nic się nie wtrącam. No dobrze. Kolejnym problemem są tak zwane przeze mnie spamboty, czyli yy, że na przykład ktoś tam, jakiś znajomy udostępnił post do jakiejś właśnie darmowe doładowania. To właśnie się też stąd bierze. Czyli na przykład, ale super, rozdają darmowe doładowania, wejdź tam i sfrajesz się jak jakiś idiota kompletny, zasyp sobie telefon, komputer, wszystko po prostu. I wyląduj na moście najlepiej, bo stracisz, przepłacisz ten komputer na telefon, w ogóle wszystko. Załamać się idzie. I... No i też dają też często linki do jakichś obrazków, najczęściej do takich bardzo starych, może na przy... nie chodzi o, że te obrazki są stare, ale na przykład Kowalski obra- obraża, nie obraża, tylko zgasi nauczycielka, a ogólnie bardzo stare są te memy, nie te memy, tylko tak na przykład komiksy, że jest nauczycielka, śpiący Kowalski i tam jeszcze jakiś uczeń za nim, nie pamiętam. Um, może to nie Kowalski, ale po prostu dwa, dwaj uczniowie, jeden śpi, jedna nauczycielka. Tak po prostu. I to jest właśnie stary mem. I właśnie takie linki udostępniają spamboty. Jeżeli właśnie zaraziliście się spambotem, to wszystko macie opisane w moim poprzednim odcinku, jak to usunąć. No i przy okazji, jak się na to nie nabierając, bo, nabie- bo nabrać się też jest naprawdę łatwo. Czasem, no mo- mogę się przyznać, że czasem też się dałem w to wsypać, ale jest jedna bardzo wielka, bardzo zasadnicza różnica. Poradziłem sobie z tym od razu, nie be, bez namysłu, od razu sobie z tym poradziłem. Między innymi po prostu to skasowałem od razu, a nie zostawiłem. I w dupie niech sobie tam udostępnia. I niech to tam inni widzą, ja mam na to wylane. Nie, ja to po prostu zrobiłem, bo nie chciałem, żeby mi coś, jakiś syf sam udostępniał jakieś posty na Facebooku. To tak samo jakby na przykład yy, miałbyś swój prywatny komputer, swój prywatny. I na przykład gdyby ktoś ci tam przychodził, nie wiem, jakiś kolega, yy, I ci po prostu grzebą w twoich prywatnych plikach. I co nawet, nawet ja się mo- nawet ja się już nie domyślam, jakie ty tam pliki trzymasz na tym swoim komputerze. Albo się nie domyślam, albo nie. No dobrze. Spamboty. Wymuszanie lajków. Najgorszym problemem tego Facebooka jest wymuszanie lajków. Może to tam nie szkodzi po raz kolejny, na przykład, yy, no nie wiem, jakimiś wirusami, jakimiś spambotami, ale szkodzi znajomym. Na przykład ja jestem takim znajomym, yy, co widzi wszystko, co inni znajomi lajkują. I na przykład są jakieś takie i, idiotyczne strony typu zrozum mnie, yy, zrozum nie mnie, tylko nie. Yy, I na przykład zamknij mordę, taka strona. Po prostu masakracja. Albo tysiąc jeden zdjęć, które cię rozśmieszą, a tymczasem wchodzisz tam i widzisz wymuszanie lajków. To jest po prostu chore. To nawet nie nawiązuje do jakiejkolwiek tematyki tej strony. I chcesz sobie pooglądać jakieś obrazki, wymuszanie lajków widzisz. Nawet y, kiedyś była taka strona na Facebooku, yy, Stop wymuszania lajków. Miałem ją kiedyś w lajkach i nie zgadniecie, co się po kilku miesiącach stało. Zaczęła wymuszać lajki. Nie wiem, kto jest po prostu idiotycznym adminem na tej stronie, po prostu ja się załamałem, po prostu straciłem wiarę ludzkość w jedną milisekundę. To było po prostu, to był po prostu najgorszy moment mojego wirtualnego, że tak powiem, życia. Po prostu płakać mi się chciało, co ci ludzie po prostu wymyślali. Nie, teraz nie płaczę, tylko mam taki ton. Te wymuszanie lajków po prostu najgorsze, może, że strony wymuszania lajków to jest ym, bardzo złe, ale gorsze jest to, jak inny twój znajomy, y, nieświadomy niczego, po prostu jeszcze to lajkuje. Na przykład najgorsze jest to, ym, y, może jadłeś like, jadłeś Kinder Niespodziankę, no kto je nie jadł? Może ja jadłem, ale gdy ja widzę taki post, to ja klikam albo zgłoś, albo piszę jakiś komentarz typu a ja, a ja uważam, ja jadłem Kinder, nie, nie, jaki komentarz, no pomyślmy jakiś przykład. Jadłem Kinder Niespodziankę, ale uważam, że na przykład lajkowanie tego idiotycznego postu nie należy do ludzi, ym, ludzi z mojej kategorii, żeby nie powiedzieć ludzi inteligentnych, żeby to tak nie brzmiało, ja jestem inteligentny i wy wszyscy jesteście głupi i wszyscy dla mnie pracujecie. No nie, no każdy jest sobie równy, więc... No i najgorsze jest to, że znajomi to lajkują i właśnie przygotowujesz sobie chusteczki, po prostu podcierasz sobie oczy i widzisz, jak znajomy lubi to zdjęcie, jadłeś like, czy próbowałeś like, to jest po prostu chore. Ja, mi się zdarzało na, e, powiedzieć kilku znajomym, że e, takie właśnie Takie właśnie używanie Facebooka też czasem nie jest odpowiednie i no i po prostu udało mi się nawet niektórym, ale widzę na przykład też czasem takie przypadki. Przy w niektórych przeważnie mniejszości też zaznaczałem, że po prostu nie wyświetlać postów, ale to przy niektórych znajomych, a resz- zresztą po prostu staram się walczyć. Najgorsze strony, no to właśnie naj, przy najgorszych stronach wam już wspominałem, że, że właśnie wymuszają lajki i to też właśnie jest wymusz-, wymuszanie także komentarzy, like, comment, udostępnij, albo też na przykład właśnie spamią darmowymi doładowaniami, albo
Właśnie przyleciał do mnie, przyleciało do mnie sześćdziesiąt miliardów Samsungów Galaxy S pięć, gdzie całe pięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć e, może należy do jednego e, z, cie-, z twoich, może do ciebie należeć, e, i tam musisz e, lajknąć post, napisać komentarz gotowy i udostępnić jeszcze na, e, na, jed-, na swoim fanpage'u i na dwu-, dwudziestu stronach internetowych, których e, nie masz. No tak, no tak, no tak.
to beznadziejne po prostu te posty są. I tak nie wygrasz telefonu. Właśnie była taka sytuacja ze spambotem, znajomy, znajomy właśnie miał spambota i yy, właśnie sam, sam mu udostępnił post, że przyjechał do niego Samsung Galaxy S pięć. Gdyby do niego przyjechał, to by nazajutrz po prostu z nim przyjechał. A co ze S sześć? Bo właśnie to było w tym dzień, kiedy było już po premierze S sześć. A co? Na czasie nie jesteśmy? S sześć już wyszła, a co S pięć? S pięć? No co? Powinna już być S sześć po prostu. Dobra, ja już nie, o tym nie wspominam, bo to są szczegóły, na które nie powinno się patrzeć, a ja patrzę na te szczegóły i to jest. Zdarza się tak czasem e, znajomy, z którym po prostu, może nie znajomy, ale taka osoba, z którą po prostu nie możesz się dogadać i w końcu tak nie możesz się z nią dogadać i tak nie możesz, że w końcu zaczynają się sprzeczka. Jesteś debilem, ty większym, jesteś idiotą, ty większym, twoja stara goli nogi kombajnem, twoja stara podciera oczy domestosem, czy jakoś tak. <laughs> No i w końcu zaczyna się. Komentarz jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, komentarz i tak po prostu naspamione pod postem. Na przykład gorzej, jeżeli jest to w jakimś twoim poście, w jakiejś grupie, a na przykład admin śpi, nic nie zrobi.
No i tak to przeważnie jest, że yy, nawet u, nie, nie da się uspokoić, nie chcą przejść na yy, ten, na prywatną wiadomość, żeby się tam jakoś dogadać, tylko po prostu ciągną, ciągną, ciągną to w komentarzach. Yy, I na przykład yy, jeżeli zaszło to, nie wiem, jeżeli masz, bo nawet zdarza się, że w twojej klasie masz jakieś osoby, z którymi nie możesz się dogadać, na pewno tam jakieś są. Albo kiedyś je mieliśmy, albo teraz je mamy. Zależy, każdy je tak miał. I właśnie w dzisiejszych czasach, jeżeli yy, ktoś yy, na przykład po prostu głupia sprzeczka na Facebooku yy, i od razu, nie wiem, na przykład komuś przyjdzie do głowy, że zacznie straszyć, uuu, ja się powieszę, bo ja mam dosyć. No może czasem to nie jest jakaś groźba, żeby się uspokoił, może to faktycznie być prawdą, ale przeważnie w mniejszych procentach przypadków, z czego co ja przewiduję. No i jeżeli ktoś takie coś napisze, jeżeli będzie jakaś wielka sprzeczka, to od razu pójdą naskarżyć do szkoły, bo nauczyciele to tak, tacy wielcy, wielcy błogosławieni i potrafią rozwiązać wasze problemy w internecie. A jeżeli ta sprzeczka w ogóle to, yy, nie wiem, to w ogóle jakaś kompletna porażka, strasznie się ciągnie, to jeszcze szkoła będzie tak uparta i jeszcze postara się wam wezwać policję na lekcję i policja będzie z wami gadać, nie wolno, nie wolno, nie wolno, bo więzienie, więzienie, sądy, sądy, kary, kary. No cóż, ale tak to już jest. Tak miałem, ja mam ogólnie Facebooka gdzieś pięć lat, więc pięć cztery lata mam Facebooka, więc ja już doskonale wiem, jak to jest na Facebooku, jakie są tam posty, jakie, jakie jest tam w ogóle zachowanie różnych ludzi i tak dalej. I na przykład wiem, że coś, co powinno nie reagować, zareaguje na to. Co dalej? Dalej mamy komentarze typu pierwszy, pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy. No i właśnie, takie komentarze. Po co w ogóle pisać takie komentarze? Pierwszy, pierwszy. Co z tego, że jesteś pierwszy? Nie dostaniesz za to ani pieniędzy, ani medaliku, ani achievementa, ani gratulacji. Jedyne, co dostaniesz, to po ryju. Taką wirtualną pięścią w twarz. Prosto w wirtualną twarz. Właśnie. Między innymi ktoś ci napisze w odpowiedzi do loda. Albo na przykład chyba do robienia loda, coś w tym stylu. Ostatnio była też taka sytuacja na jakiejś stronie, ktoś napisał pierwszy i administrator tej strony napisał chyba do robienia loda i e, właśnie pod tym komentarzem pierwszy było zero lajków, a pod tą odpowiedzią było aż siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt lajków.
No właśnie, tak to się składa. Tak zwana karma. Nie dla psów, ale no taka, no wiecie, taka karma, która nas nie wyżywi. No dobrze, myślę, że omówiłem wam tych nawet sześć rzeczy na Facebooku, które denerwują na, zapewne nie tylko mnie, ale także niektórych z was, moich widzów, więc coś tutaj dalej mówić. Jeżeli oczywiście się ze mną zgadzacie, pamiętajcie, zawsze łapencja w górę, jeżeli się tobie podobało, łapencja, jeżeli tobie się nie spodobało, łapencja w górę oczywiście. Jeżeli się bardziej, jeżeli chcesz wyrazić jakieś zdanie na ten temat, to pamiętaj, napisz komentarz. Jest oczywiście pole, gdzie możesz wypeł- wypełnić pole komentarza i kliknąć opublikuj. Pamiętaj, ja to zawsze czytam, zawsze odpowiem. No może nie zawsze, jeżeli jest okazja na odpowiedź, to zna- zawsze na pewno odpowiem. No i dobrze, myślę, że to by było na tyle w tym audiologu. Pamiętajcie także o subie na moim kanale. I ja się z wami żegnam. Cześć i do następnego odcinka.